Trochę nas nie było, ale znów jesteśmy w salonie firmowym militaria.pl, a więc czas na garść nowości w naszej ofercie. Na początek dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, nasza letnia wyprzedaż trwa do końca miesiąca, więc jeżeli chcecie kupić u nas produkty po okazyjnych cenach, pamiętajcie, że musicie dokonać tego do końca sierpnia. Druga to bardzo dobra wiadomość dla mieszkańców Przemyśla, mieszkańców okolic tego miasta, a także wszystkich tych, którzy Przemyśl odwiedzają. Otóż na ulicy Jagiellońskiej 7 otworzyliśmy dla Was nasz nowy stacjonarny salon. Już teraz możecie tam zrobić zakupy. No i przechodzimy do właściwych nowości, a zaczynamy od obuwia, a konkretnie od butów Pentagon Kion Waterproof Trekking. Są to wodoodporne, niskie buty trekkingowe wyposażone w oddychającą membranę. Zostały one wykonane z poliestrowego, utkanego splotu ripstop, który charakteryzuje się odpornością na przetarcia. Powłoka TPU zapewnia w tych butach nieprzepuszczalność wody do wnętrza obuwia. Wewnątrz buta znajduje się wkładka z pamięcią kształtu EVA, która absorbuje wstrząsy podczas chodzenia. Podeszwa butów, która została wykonana z termoplastycznej gumy TPR, jest antypoślizgowa i olejoodporna. Bieżnik zapewnia bardzo dobrą przyczepność na różnego rodzaju nawierzchniach. Buty zostały wyposażone w system szybkiego sznurowania. Te buty świetnie sprawdzą się zarówno podczas wypraw turystycznych, do trekkingu, a także do użytku codziennego. Kolejne prezentowane dzisiaj buty to damskie buty Lowa Zephyr GTX. Są to bardzo lekkie damskie buty taktyczne, które zostały wykonane z połączenia wytrzymałej skóry oraz oddychającego materiału. W butach została zastosowana membrana Gore-Tex, która zapewnia nieprzepuszczalność wody do wnętrza buta oraz oddychalność materiału. Gwarantuje ona również wysoki komfort użytkowania, zwłaszcza w okresie letnim. Damska wersja butów Zephyr GTX posiada węższą cholewkę. Doskonale dopasowuje się do kobiecej stopy, dzięki czemu wchodzenie w nich jest naprawdę bardzo komfortowe. Buty te dostępne są w kilku wariantach kolorystycznych. Firma Olight od pewnego czasu jest producentem również akcesoriów EDC, takich jak na przykład noże czy okulary. Dlatego teraz pokażemy Wam okulary Olife Polished Black. Te okulary przeciwsłoneczne są lekkie i wyposażone są w odporne na uszkodzenia mechaniczne soczewki z poliwęglanu. Na soczewki naniesiono aż 9 warstw ochronnych, które chronią przed brudem, odciskami palców, a także zarysowaniami. Oprawki okularów zostały wykonane z lekkiego materiału nylonowego TR90 w kolorze czarnym. Okulary chronią przed szkodliwym promieniowaniem ultrafioletowym, zatrzymując promieniowanie zarówno UVA, jak i UVB. Polaryzacja szkieł ogranicza do minimum wpływ wszystkich lśnień, odblasków i oślepień.
Dzięki temu odbicia promieni świetlnych od szyb samochodów, tafli wody czy połaci śniegu są widziane jedynie jako plamki światła i nie rażą oczu. Te okulary świetnie sprawdzą się zarówno do użytku codziennego, jak i na przykład przy uprawianiu sportu, takiego jak jeżdżenie na rowerze czy bieganie. Kolejną nowością z linii produktów EDC z firmy Olight jest nóż Oknife Borzoi. Jest to bardzo lekki i smukły nóż składany typu EDC. Głownia jest o profilu typu drop point, a ostrze wyprowadzono szlifem płaskim. Klinga tego noża została wykonana z wysokogatunkowej stali nierdzewnej D2. Stal ta została zahartowana do twardości 58-62 HRC. Dzięki temu charakteryzuje się ona bardzo wysoką odpornością na ścieranie i agresywnością cięcia. Nóż otwierany jest za pomocą wcięcia na kciuk, a głownia blokowana jest blokadą typu frame lock. Rękojeść została wykonana z dwóch profilowanych okładzin. Jedna z nich wykonana jest z laminatu G10, natomiast druga z anodyzowanej stali nierdzewnej. Na grzbiecie noża znajduje się karbowanie, które pozwala na pewne oparcie kciuka podczas pracy tym nożem. Dzięki niewielkim rozmiarom można ten nóż zaliczyć do grupy Gentleman's Folder. Nóż wyposażony jest oczywiście w stalowy klips, dzięki czemu możecie wygodnie przenosić go zarówno na pasie, jak i na krawędzi kieszeni. Możecie go również przenosić w takim wygodnym pokrowcu, który również znajduje się w komplecie. Kolejna nowość to aminokwasy EAA z firmy Olimp Sport. Jest to kompleks aminokwasów EAA o smaku pomarańczowym wyprodukowanych przez firmę Olimp Sport Nutrition. Przeznaczone są one dla osób dorosłych, aktywnych fizycznie, a także budujących masę mięśniową. Główną zaletą tych aminokwasów jest ich rola budulcowa. W szczególny sposób wpływają one na anabolizm oraz syntezę białek mięśniowych. W naszej ofercie znajdziecie sporą gamę produktów firmy Olimp Sport Nutrition, m.in. odżywki, a także suplementy diety. No i na koniec gaz pieprzowy Blue Heat. Jest to zasobnik gazu pieprzowego o pojemności 59 ml. Ten gaz stanowi skuteczną obronę przed agresywnym napastnikiem, także będącym pod wpływem alkoholu lub środków psychoaktywnych. Pojemnik zawiera 10% środka drażniącego. Ostrość na poziomie 2 milionów SHU zapewnia bardzo szybkie zadziałanie substancji po trafieniu napastnika. Dysza tego pojemnika wyrzuca środek drażniący w postaci strumienia, dzięki czemu jest on mniej podatny na warunki atmosferyczne, takie jak na przykład wiatr czy deszcz. To tyle na dziś, a ja oczywiście przypominam Wam, że linki do wszystkich pokazanych w tym odcinku produktów znajdziecie w opisie pod tym filmem. No i na zakończenie zapraszam Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter. Do zobaczenia!